Hejka, tu Kamykos, witam was w kolejnym odcinku z Stumble Guys. I dawno nie było znajomych, zaraz zobaczymy, kogo tutaj ostatnio. A2F4. Zaakceptuj, proszę bardzo, zapraszam. O, dodaj tylu znajomych, zobaczcie, brakuje mi dwóch, także serdecznie zapraszam, jeżeli jeszcze nie jesteście moimi znajomymi. A jeżeli nie subskrybujecie, to niedobrze, musicie subskrybować. No i co my tu mamy? Standardowo sobie zaczniemy, pewnie 5 klejnotów. Kółko, kółko. Co nam pokażesz dzisiaj? 10 żetonków. Tak jest, 10 żetonków. Dobra. Jakoś, że tak powiem, nie jestem zbytnio zadowolony, no ale cóż. Dobrze, co my tu mamy jeszcze? Stumble Passa. Tu chyba nic nie mam, żeby wam pokazać. O, mogę odebrać sobie. Tu sobie odbiorę klejnoty. Tu mam chyba wszystko. Na kolejnej stronie muszę mieć 30, o, albo 27, dobra. Ale słuchajcie, są nowe, 4 nowe wyzwania. W sumie to dzisiaj nagrywam i jutro już będziecie oglądali, to już tych tornado, ale nie będzie, bo tu widzę 22 godziny, ale mamy od wydawcy tej gry same block dashe praktycznie, moje ulubione chyba. No i oczywiście jeszcze jest dalej Stumbles and Dragons. No ale sobie zagramy w Tornado na rozgrzewkę i zobaczymy. Słuchajcie, no jak nie mam znajomych, widzicie, są fajne opcje, dodali gry ze znajomymi, więc ja chętnie bym z kimś pograł, bo już troszkę mi się ta gra nudzi samemu. Trochę się w niej nauczyłem. Oj. Grać, no i teraz przydałoby się trochę z kimś porywalizować, więc jeżeli chcecie, to zapraszam. Pokażę wam później, jak można dodać, ale tu po wyścigu, bo gdzieś tutaj zapomniałem w ogóle. Dobra, tutaj już zapomniałem tej mapki, przyznam szczerze. O, dobra, ojej, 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 dobra, pójdziemy w tą stronę. No to w takim razie w tą stronę. Chyba źle poszedłem, no ale dobra, trudno. Nie trafiłem w to. Uuu. O, znowuż mnie rozwaliło. Lecę w dół, lecę w dół. Okej, spróbujmy tak, bo to chyba było tak, że tutaj można było. Tak, to jakiś, czy to jest jakaś nowa mapa, czy to stara mapa?
A nie, to stara mapka, tylko ja poszedłem środkiem tym razem. Dobra, to tu mam takie miejsce, słuchajcie, że można sobie skoczyć tak. Tak. I tak. Oj, tu już mi się nie udało przeskoczyć, no trudno. Kolce były. O! O! A, będę pierwszy nawet. Nie wiedziałem, że będę mógł być pierwszy tutaj. No dobra, okej. Chyba niektórzy nie wiedzą, jak w to grać, coś mi się wydaje. O, tutaj utknęli gdzieś na tym przejściu i nie wiedzą, jak dalej przejść. Co my tu mamy? Biegnie, ha, ha, ha. Dobra, tu już ja sobie też jestem na końcu. Jakby ta mapka była ostatnia. Oj, nie udało mu się. O, i od początku musi, ale numer. Pingwin, dobra. Pan pingwin też jemu się nie udało. Co oni tutaj robią? Czemu oni tu stoją? Ten tu nie może przeskoczyć, widzę. No. A, tutaj są w tym miejscu dopiero. Czy to jest jakiś bot? Czemu on nie biegnie? Mhm. No. Na prawo. O, nie udało ci się, kolego. No. Gdyby to by była pierwsza, ostatnia mapka, to bym to wygrał, widzicie? No, ale niestety, no. Zobaczmy, co raz tutaj będzie, bo nie pamiętam. Patrzyłem sobie, sprawdzałem, jakie są wszystkie związane z... Ostatnie jest chyba to z burrito z frytkami? A, Construction Climb. No dobra, okej. No to było niedawno w wydarzeniu. 8 osób tylko przechodzi, tak? Dobra, okej. Dobra. Jestem na razie drugi, widzę, ale tam tutaj to tak naprawdę to można... Czy mi się uda? No dobra, przejdę tędy. A cóż, czy poczekam, aż tabelka tu zjedzie. No, to jest, czy to skrót, czy to mi coś da? Trochę mi to dało, to nie muszę tam się wspinać po tych... Dobra, już jestem, no już będę pierwszy? Tak, nie, drugi. Czy pierwszy? Nie, pierwszy byłem, okej. Dwa razy pierwszy.
A to tak skoczył, że czeka. A, nie wiem, czy to jest dobry pomysł. To jakieś kurczaki, czy ja słyszę? No, skoczył jednak, słuchajcie. Te kurczaki tu gdzieś biegają, z tego co pamiętam. O, tu już się nie załapali. No i dobra, o, dobra, ja będę jedynym szkieletorem, widzę. Szkieletor do boju. No i dobra, i teraz mamy Jungle Roll, no właśnie. I czy teraz mi się tu uda być pierwszym? Tutaj są, że tak powiem, wszyscy biegną. A nie, nie, nie. Kamyk, co ty robisz? Co ty robisz? Dobra, tu mi się udało przejść. Czy ja tu dojdę, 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 dojdę. Ale musiałem niestety tak przeskoczyć. No to już jest, i już jest pozamiatane, wam powiem. Słuchajcie, już tam ktoś nas wyprzedził na pewno. To już na pewno nas wyprzedził. Dobra. Jest! Ale rzutem na taśmę. 3 razy pierwszy. Uff. No, to dobrze, na początek odcinka taka rozrywka, rozgrywka. Super, udało się. Zdobyłem koronkę. Dawno nie zdobyłem, przyznam szczerze. No, nawet jakieś misje mi się udało, widzę, zrobić. To za nagrody dostałem, zobaczcie, czekajcie. O, ale tutaj dostałem. Zagraj w tyle gier, 60 gier aż. Dojść do drugiej rundy. O rany, to misji? A co to tyle misji? Dobra, odbiorę sobie. No, a tu mi pokazuje, że tylko 3 mam zrobione. Okej. Odbierzemy sobie tę misję, gwiazdki. Czyli jestem ciekaw, o tu aż 20 razy. 2000. 20 razy skoczyć trzeba było, tak? Dobra. No to teraz zobaczymy, jak mi pójdzie w legendarnym Block Dashu. No szkieletor, dobrze, dobrze, dobrze ci idzie, szkieletorze. To on nie ma rąk. Nie wygląda, żeby miał takie jakieś ręce też szkieletor, jakieś dziwne ma przynajmniej.
I tu jest 3 razy legendarny block dash, więc z tego co pamiętam. No, dalej, dalej. Moi widzowie, kochani, jeżeli nie subskrybujecie, to zapraszam serdecznie. Celujemy do 150 subskrypcji. Co to jest 150? To jest nic, a dla was jedno kliknięcie, dla mnie to będzie duża satysfakcja, naprawdę. Dobra, coś tutaj mi się uda kogoś wyrzucić za mapkę, zaraz zobaczymy. O, pana tutaj spróbujemy. Ach, nie udało się. Może tym. Nie. Dobra. Na razie są proste, że tak powiem, przeszkody. Dobra, czy tutaj... Ach, chciałem pana pandę, ale się nie udało, za daleko stał. Ale tacy, co tutaj są jacyś... O! Ach, nie da rady. Dobra. Banana wyrzuciłem. Tak, banana wyrzuciłem. No i co my tu będziemy mieli teraz? Patrz, musi 7, to znaczy się, że znowu już ktoś odpadł, tak? Dobra, czekajcie. Czy kogoś tu wyrzucimy, czy się nie uda? Znowuż, czy się uda? Nie wiadomo, na razie nikt nie odpadł. Nie ma tu chętnych, nikt nie stoi tutaj na tyle blisko, żeby go, że tak powiem, wyrzucić. A samemu też nie chcę stawać blisko. O, bo właśnie, jakąś kulkę mi tu rzucą. Szkielet, że tak powiem, chciał. Niebezpiecznie, niebezpiecznie tak stać tutaj na krawędzi. Dobra, ja sobie tak zrobię to. Dopiero jedna osoba odpada, zobaczcie. Będzie jeszcze raz to samo. O nie, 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 nie! Kamek, co ty robisz? A, nie zdążę. Uff, udało się, jeju, jeju, ale to była akcja. Ale to była akcja. No już. Ajajajaj, gdyby tam nie było tego, to by wypadł. No, no, no. Uff. Uff, to było blisko, żebym odpadł. Na szczęście, że tak powiem, dobrze się odbiłem, bo bym wyleciał poza mapkę. No.
Możecie też... O, teraz jest legendary. Okej. Dobra. Możecie też napisać w komentarzu, jak wam się podobają takie filmy właśnie, gdzie próbuję kogoś wyrzucić. Czy wam to się podoba? Czy wolicie też grać tak, żeby po prostu grać i jak ktoś przegra, bo po prostu no, nie uda mu się pokonać przeszkody, czy właśnie... O, dobra. Ta gra w sumie polega na tym, żeby przeszkadzać innym. Ja chciał mnie uderzyć ponownie. O, nie trafiłem, dobra, słuchajcie. A teraz jest tutaj osoba, kto pierwszy, ten lepszy, tak? Dobra, bo chyba po prostu trzeba, że tak powiem, przechodzić i tutaj nie czekać. Dobra, tu mamy przejście, to sobie tu przejdziemy. To tu sobie przejdziemy. Ok, tu mamy trójkę. Tu mamy przejście z tym. 4 osoby zostało. Dobra, to sobie zrobimy też tak. I co teraz? To samo. A to przejdę po prostu, no bo tak. Ten Jumper W mnie tu próbuje, że tak powiem, o, wyrzucić. O, i teraz już nie przejdę tego, słuchajcie. Tak jest, odpadłem niestety. I wszyscy podpadali w jednym momencie. Ależ to było wystarczyło, że tak powiem, przeskoczyć tą przeszkodę i bym wygrał. No trudno. Też tak bywa. No, bałem się, że ten będzie mnie chciał zrzucić, nie? No i źle zrobiłem. Jakąś tutaj mam nagrodę, widzę, 150. Co to jest 150 gwiazdek? To jest nic. To jest nic. No dobra, zagramy sobie to w nieskończonego Block Dasha. No. No dawaj szkielet, dawaj. No ja jestem ciekaw też, jak wam się podoba nowa, że tak powiem, nowy pomysł na Passa tutaj. Stumble Pass. Stumble Pass. Oj, chyba nie przejdę. O, udało mi się przeskoczyć, dobra. Ale tu jest dużo różnych kolorowych. O, dobra, wyrzućmy tu kogoś za mapkę, może spróbujmy. Spróbujmy wyrzucić tutaj. Ach, nie trafiłem, dobra. Nie, to na 8 osób już jeszcze połowa. No. Szkieletora by się dobrze było pozbyć, bo widzę, że on tutaj... I co my tu mamy teraz za przeszkody? Żadne. Ach, nie tu, nie tu. O, jest. Udało mi się. Akurat wyrzuciłem go i koniec rundy. Nieładnie, Kamykos, nieładnie. Ajajajajaj. Dobra. Block Dash Endless. Z laserem jest chyba szybszy, mi się wydaje, nie? Bo tak można kogoś właśnie... O, kurczak! Jak ja dawno kurczakiem jadę. Ja grałem, muszę zagrać kurczaczkiem. Dobra. Czy teraz mi się kogoś uda wyrzucić za mapę? A, tu nie trafiłem. Tu nie trafiłem. Kurczaka nie trafiłem. Znaczy trafiłem kurczaka, ale nic to nie dało. Dobra. Tutaj pan chce jumpy kogoś wyrzucić. Ach, nie trafiłem go. Co mnie bijecie tam? Co my tu mamy? Co my tu mamy? A, nie to. Nie tą emotkę chciałem. Oj, dobrze, dobrze, no. Sobie zatrzymam tak. To będzie znowuż pewnie. A tutaj to spokojnie. Przyszedłem sobie. Dopiero jedna osoba odpadła. Rany, jak długi będzie odcinek. To raz mogliby odpaść jacyś. Nikt nie chciał odpaść. Król... O, królika chciałem, ale... O nie, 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 nie.
No teraz podpadają. Część osób podpada. Dobra, odpadli. Tam na tamtej przeszkodzie odpadli. No wiecie, jak najlepiej tamtą przeszkodę przeskakiwać, nie? Na górą, nie przebiegać, bo można nie zdążyć. Jak się jest właśnie gdzieś zaczyna się z połowy mapki albo bliżej końca, no to się nie zdąży przebiec tego. Chyba że przeskoczyć właśnie. No ale jak ktoś zniszczy te klocki, no to się później już nie da. No i dobra, finał, finał. Trzeci finał dzisiaj. Dwie galaretki, jakiś robot, dwa szkieletorki. Okej. Jednego tam walnąłem i co? Nic. No. No to sobie przeskoczę normalnie. Ajajaj. Ajajaj. Jest taka przeszkoda, że można ją, że tak powiem, łatwo minąć. O, jedna osoba odpada, widzę. Dobra. Wszyscy czekają tutaj na tym. Na górze. A, to będzie łatwo do przejścia. Od razu można przejść sobie tutaj. Szkieletorek, szkieletorek. Chciał we mnie też rzucić, nie? I rzucił we mnie, słuchajcie. Aha. I czy będzie drugie przejście? Tak jest. Udało mi się emotkę wcisnąć, bo bym wypadł. Emotka, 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 emotka. Dwie, trzy osoby odpadły. Dobra, zostały cztery. Zostało czterech graczy. Może szkieletorowi się nie uda wskoczyć. Może się mu nie uda. A, przeskoczył dziad, no. A niestety, niestety. Aha. Dobra. Trzy osoby zostały, czyli... Aj, nie tu. Ale zrobiłeś, głupku. Ale zrobiłeś. Zostały dwie. Zobaczcie. Dobra, ja przyszedłem. I drugi raz Kamykos wygrywa w odcinku. No nie wierzę, udało mi się to nagrać. O, no cudo. Także możecie gratulacje wpisywać w komentarzu. A w tym odcinku to będzie chyba wszystko. Słuchajcie, mam 30 level, przejść do przepustki. No nie wiem, nie wiem, nie podoba mi się to, co oni zrobili tutaj. No, 150 gwiazdek tylko. Drugie 150 gwiazdek.
I to wszystko. No, jeszcze jest laserowe szaleństwo, ale to już będzie na ten odcinek za dużo. Więc ja liczę na to, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. I pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Do zobaczenia. Hejka, pa, pa.